Jak w każdym sporcie tego rodzaju, tu nic nie jest tak proste, jak wygląda. To samo można powiedzieć o produkcji desek do surfowania po śniegu. Zawodnicy być może wiedzą, jak robi się najlepsze deski, ale co ze zwykłymi śmiertelnikami? Zapraszamy na wycieczkę po fabryce snowboardów. Snowboard to zabawka dla entuzjastów sportów zimowych. Jego rdzeń stanowi cienka, klejona deska. Z różnych gatunków drewna powstają różne typy snowboardów. Ta maszyna wierci otwory na wkładki do mocowania wiązań. Szablon pozwala na precyzyjne umiejscowienie otworów. Gruby rdzeń byłby zbyt sztywny. Frezarka zmniejsza jego grubość i nadaje odpowiedni profil. Kolejna frezarka poprawia kontur rdzenia. Na tym etapie deska wciąż jest idealnie płaska. Ustawione pionowo rdzenie czekają na kolejny etap produkcji. Pora na wstawienie aluminiowych wkładek do mocowania wiązań. Prostokąt z maty szklanej pełni funkcję wzmocnienia. Przed następnym krokiem deska zostaje przypięta ściskami do stołu. Drewniany rdzeń pokrywa się matą z włókna szklanego nasączoną żywicą epoksydową. Następnie usuwa się nadmiar żywicy i wyciska uwięzione pod matą pęcherzyki powietrza. Nadruk na górnej powierzchni deski wykonuje się metodą sitodrukową. Tak zwany rakiel, przypominający ściągaczkę do mycia szyb, przeciska farbę przez siatkową formę drukową, odbijając wzór na desce. Każdy kolor nanosi się oddzielnie. Po malowaniu przychodzi pora na cięcie na gorąco. Deska trafia pod specjalną prasę, która nadaje jej odpowiedni kształt. Wysoka temperatura utwardza żywicę w macie szklanej. Po wyjęciu deski z formy nadmiar drewna i laminatu odcina się za pomocą piły taśmowej. By cięcie zawsze było idealne, brzeszczot piły wymienia się co 50 desek. To praca wymagająca precyzji i pewnej ręki.
Niektóre modele desek maluje się dopiero po gięciu. Tu także stosuje się sitodruk. Malowanie kończy się naniesieniem warstwy lakieru bezbarwnego, który po utwardzeniu utworzy trwałą powłokę ochronną. Deska przesuwa się pod kurtyną lakieru i wędruje do suszarki na 6 godzin. Krawędzie deski zostają wygładzone. We wkładkach do mocowania wiązań wiercone są otwory. Ten człowiek wygładza utwardzony lakier, przygotowując deskę do nałożenia drugiej warstwy. Ślizg zostaje przeszlifowany dla nadania mu idealnej płaskości. Następnie deska przechodzi kontrolę jakości. Żyletką sprawdza się, czy warstwy laminatu są solidnie sklejone. Luksusowe modele desek ozdabia się grawerowanymi wstawkami. Snowboard jest wreszcie gotowy do jazdy. Ta wytwórnia produkuje ponad 500 desek dziennie. 30 modeli w ofercie gwarantuje, że każdy znajdzie tu coś dla siebie.